Szanowni Państwo, obserwujemy od kilkudziesięciu godzin, że administracja państwowa i świat mediów zaczęły funkcjonować w trybie zaawansowanej autocenzury. Że są to środowiska wypełnione ludźmi, którzy w tej chwili obawiają się, drżą ze strachu przed tym, że jakakolwiek ich wypowiedź zostanie odebrana jako karmienie, wspieranie rosyjskiej propagandy. Takie funkcjonowanie debaty publicznej jest, proszę Państwa, przeciwskuteczne. To prowadzi do tego, że właśnie, właśnie społeczeństwo nabierze przekonania, że informacje podawane w mediach, mediach publicznych, mediach prywatnych, w świecie internetu, że te informacje nie odpowiadają prawdzie i w związku z tym społeczeństwo stanie się bardziej podatne na różnego rodzaju niesprawdzone, krążące pokątnymi kanałami informacje, które mogą być podawane przez rosyjską propagandę. Jeżeli my mamy zwyciężyć w wojnie informacyjnej, to potrzebujemy uczciwej, rzetelnej debaty publicznej, a to oznacza również otwarte mówienie i pisanie o problemach, które istnieją, problemach, które były oczywiste, których się spodziewaliśmy, problemach, z którymi państwo polskie jest sobie w stanie poradzić. Nie może być tak, że oskarżenie o to, że ktoś wspiera rosyjską propagandę, uniemożliwia pisanie o rzeczach, które się dzieją, o rzeczach, które są faktami obserwowalnymi dla dziesiątków i setek ludzi, którzy są świadkami tych wydarzeń. Nie może być tak, że oskarżeniami o wspieranie rosyjskiej propagandy zamyka się usta osobom, które zadają pytania, wywołują do tablicy rząd polski i sprawdzają, czy ten rząd polski jest sobie w stanie poradzić z zagrożeniami związanymi z wojną toczącą się obecnie na Ukrainie. Apelujemy, żeby zaprzestać autocenzury, apelujemy, żeby po prostu polegać na sprawdzonych źródłach informacji, a nie odmawiać dyskusji na wszelkie tematy, które, które z perspektywy rządu tak naprawdę obecnie są po prostu niewygodne.